Kurde, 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 kurde. Aaaa! Po weekendowej przerwie zapowiedzianej. Cześć! Poniedziałek, 13 lutego. Co ważne, poniedziałek. Szósty dzień. Nie mogłem się go doczekać. <laughs> Zaczynamy. Skoro dziś jest poniedziałek, to wczoraj musiała być niedziela. A skoro była niedziela, to oznacza, że tak jak co tydzień poświęciłem półtorej godziny swojego wieczora, żeby zaplanować tydzień nadchodzący. To w ogóle jest proces bardzo przydatny i niesamowite, jak wiele może dać człowiekowi, więc kiedyś do niego wrócimy, pewnie sobie przez niego przejdziemy, ale dziś nie o tym. Dziś porozmawiamy sobie o temacie, do którego dobrym wstępem może być uświadomienie sobie, że pomiędzy dniem dzisiejszym a dniem, w którym zaparkujemy wszyscy tu, gdzie teraz jestem, jest określona i bardzo mała ilość czasu. Od długiego czasu tak mam i staram się zawsze tak mieć, żeby w niedzielę nie móc się doczekać pójścia spać. Nie dlatego, że tak spanie uwielbiam, jest wręcz przeciwnie, ale dlatego, że nie mogę się doczekać wstania w poniedziałek. Dlaczego? Bo wtedy zaczyna się nowy tydzień i można się zabrać do roboty. Ale jak to? Nie mogę się doczekać poniedziałku. Co on gada? No, pojawiają się dwa pytania w związku z tym tematem. Pierwsze pytanie to, jak taki stan osiągnąć? Kiedyś nie sądziłem, że to jest możliwe. A drugie pytanie, po co w ogóle starać się do takiego stanu dążyć? Zacznijmy od tego, jak to można osiągnąć. To jest software, który się nazywa Todoist. O nim sobie kiedyś porozmawiamy jeszcze więcej i w nim zawarte są wszystkie rzeczy, które chcę zrobić w następnym tygodniu. W ciągu kolejnych 7 dni mam do zrobienia 42 rzeczy, jeszcze pewnie z 20-30 dojdzie w trakcie tygodnia. I tutaj te wszystkie rzeczy podzielone są na tak zwane projekty, czyli rzeczy, którymi zajmuję się na co dzień. To są jakieś rzeczy osobiste, jest mój konkurs Daj się poznać, który niesamowicie mnie kręci. Jest mój blog, publikacja tekstów, pisanie tekstów. Jest mój blog w takim obszarze komercyjnym, który pozwala mi się po części z tego utrzymać. Jest kręcenie tego YouTube'a, jest nagrywanie podcasta mojego DevTalk, udzielanie się na Snapchacie, występowanie na konferencjach, tu sprawy zawodowe, prowadzenie grupy .NET Białostockiej, organizowanie konferencji for developers, prowadzenie szkoleń i to tyle. I te wszystkie rzeczy mają ze sobą jeden wspólny element.
Element wspólny dla tych wszystkich projektów jest jeden. Taki, że ja po prostu uwielbiam to wszystko robić. To jest jednocześnie moje hobby, będące na szczęście teraz moją pracą. I osiągnięcie takiego stanu jest bardzo trudne i może wymagać lat starań. U mnie to wymagało wielu lat, o czym mówiłem w ubiegłym tygodniu w poprzednich odcinkach, ale jest do czego dążyć. Dzięki temu poniedziałek jest najlepszym, a nie najgorszym dniem tygodnia. No i oczywiście normalna praca programisty, programowanie też może dawać taką satysfakcję i takie poczucie, że nie mogę doczekać się poniedziałku. I sam tak miałem przez wiele lat. Programowanie dawało mi tyle radości, tyle że to się zmieniło. W tych moich aktywnościach na przyszły tydzień też jest trochę programowania, ale nie aż tyle, co ma normalny programista kodujący po prostu zawodowo przez 8 godzin dziennie. Skoro wiemy już, jak sprawić, żebyśmy nie mogli doczekać się poniedziałku, to teraz zwizualizujemy sobie, <laughs> po co tak naprawdę do takiego stanu dążyć. Tu będzie potrzebny ogień. Jeżeli damy się wciągnąć w taki ostatnio modny kult piątku, piątek, piąteczek, piątunio, to jak tak naprawdę rozkłada się czas w tym naszym życiu? Zobaczmy. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Każdy z tych dni ma po naście godzin, bo resztę spędzamy śpiąc. I co teraz się stanie? Poniedziałek. O nie, dopiero co się weekend skończył. Cały poniedziałek zmarnowany. Wtorek. O nie, jeszcze 5 dni do weekendu, czy tam 4, nawet nie wiem, bo tak mi się nie chce pracować. Środa. Już tylko środa i czwartek i będzie mój piątunio. Zmarnowane godziny. Czwartek. To już jutro, byle tylko ten czwartek szybko minął. Szybko mija, zmarnowane godziny. Piątek nadchodzi, yeah! Pół dnia i tak w robocie. Ale słabo, ale słabo. Potem ze powiedzmy 4 godziny na imprezie, dopóki się film nie urwie, wykorzystane. Reszta? Bleh. I spanie. Sobota? No połowa na kacu przespana. Potem na imprezę, jest fajnie przez jakiś czas, potem się film urywa, wracamy spać i niedziela cała na kacu i tak smutno, bo już się weekend kończy. O tyle zostaje godzin, dla których żyjemy. A co z resztą? Bilans. Przez tyle godzin w tygodniu jesteśmy happy. A przez tyle pracujemy na te kilka momentów szczęśliwości. A ten czas pozostały najchętniej byśmy... Co się dzieje? Nic, no nie. No nie. A nie, jednak się hajcuje. <laughs> Kurde, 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 kurde. Ła!
Nie wyszło co prawda tak spektakularnie, jak się spodziewałem, ale spoko, widać chyba, o co chodzi, prawda? Sęk tkwi w tym, że nasza branża daje tak wiele możliwości, tak dużo opcji, że naprawdę można być bardzo, bardzo szczęśliwym w niej przez cały czas, a nie tylko w piątek, piąteczek, piątunio. Jeżeli twoja praca nie powoduje, że w niedzielę masz takie oczekiwanie, kurde jak super, już jutro jest poniedziałek, to prawdopodobnie marnujesz w niej swój czas. O odchodzeniu z pracy, poszukiwaniu nowej pracy jeszcze będziemy tutaj wielokrotnie rozmawiać, ale na razie zostańmy z takim stwierdzeniem, że praca powinna powodować, żeby chciało się wstawać w poniedziałek rano. Tym optymistycznym akcentem odmeldowuję się i do zobaczenia jutro. Taka anegdotka. W piątek pracowałem sobie nad softwarem do konkursu Daj się poznać i zmieniałem informacje jakieś w mojej testowej bazie lokalnej. Tam jest tylko jeden wiersz, jeden uczestnik, z nim sobie coś zmieniam i odświeżam stronę, patrząc, jak to wpływa na jej wygląd. No to sobie odpaliłem jakąś kwerendę, patrzę na okno, a tam? Miał być jeden wiersz, a ponad 140 się zaktualizowało. Jak to możliwe? Koszmar każdego programisty. Wyczyściłem informacje o uczestnikach konkursu nie na swojej lokalnej bazie, gdzie uczestnik był jeden, ale na bazie produkcyjnej, prawdziwej, na której działa aplikacja do rejestracji, gdzie tych uczestników jest już prawie 150. Każdemu się zdarza, nie każdemu udaje się te dane potem przywrócić. Mi się na szczęście udało. Uff.